Okej, pies mi szczekał na poduszkę, a to wariat. Haha. Mm, teraz mam iść tutaj. Jeśli dobrze myślę. Tak. Tu jest zasilanie. O. I... Aha, no dobra. Nie, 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 nie. Muszę zrównoważyć chyba. Nie, za bardzo. Łączę to. Perfekcyjnie. No jasne. To jest tylko pytanie. Okej. Przyszło tutaj. To jest nauka oszczędnego gospodarowania energii. Już. Nie, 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 nie już. Może już. I jeszcze ty mały. Nie, nie, nie. Eee, to może to. I no ej, to jest... To był dobry pomysł. Tu jest zasilanie, to mogę, nie wiem, wyłączyć? Mogę, żeby się nie marnował prąd. Powiedzmy, że tak. No tu jest teraz zasilanie, albo tutaj. Ja chcę je przekierować tutaj. I... Ale to coś robi? Czy zużywa jakąś energię? Tak, świetnie. O to chodziło? Tak, o to chodziło. <gasps> Procesory. Komputer. Nie, nie, znowu. Chociaż nie. To nie jest znowu, znowu, tylko monitory. Ty. Ty.
Ty, to ty. Czy ja mogę coś z tym zrobić? Założę się, że tak. Aha, okej. A więc first channel. E, policzmy do... A zresztą nie będę liczył, tylko wrzucę to. Mm, teraz trzy. Gdzie jest trzy? Ty, bo ja nie wiem, czy to dobrze zrozumiałem. Chyba tutaj. Chyba. Nie, trzy kreski, tak? No to trzy kreski są tu. Mm. Jedna kreska. Jedna kreska jest... No gdzie? Jak? Tu jest kreska i cztery. Może... No bo... Chyba to nie mogę wrzucić. Tak? Tego nie ruszę. Tego nie ruszę. I została mi zagadka. Skoro trzy to jest dwa, to strzelam, że tutaj. No i dwa idzie tutaj. I czy to jest dobre rozwiązanie? Nie. Okej. To jest tak naprawdę bardzo prosta zagadka, nad którą głowiłem się przez cały dzień. I to jest następny już dzień. To nie jest dzień, w którym nagrywałem poprzednią, poprzednie momenty. Chodzi tu o to, że... Jeszcze sobie trochę ściszę. Nie. <coughs> Chodzi tu o to, że e, trzeba zapamiętać, że jest jeden, cztery, trzy, dwa, pięć. No i teraz po prostu trzeba ułożyć po kolei, a nie... Ja, ja tu robię obliczenia, bo myślałem, że to coś da. Tu był trzy, tu był cztery, tu był jeden, tu jest dwa.
Tu jest pięć. Kurde. Tu jest cztery. A tu będzie pięć. I to jest cała zagadka. Trzeba było po prostu zapamiętać, gdzie na początku były yy, numery jeden do pięciu, od jeden do pięciu i ułożyć po kolei. Znaczy, jak, jak się, jak wyszło. To jest zrobione. Może polecimy poszukać tego robota. Znowu klimat. Okej. Gdzie one lecą? Może tutaj mam wyjść? Okej. Przeciskanie się między e, tłokami? Tak to chyba mogę określić. Wejdźmy tu. O! Prawie. Szybko, szybko, szybko. Dobra. Eee, co to takiego? Aha. Muszę ten. Kurczę.
Muszę chyba mówić głośniej. No. Jesteśmy już dalej, jest ciszej. Ło. Metalowe wnętrze ziemi. Się robi coraz, coraz ciekawsze. I coraz bardziej zawiłe. Więc... Okej. Winda. Jej. Takie chwile na rozmyślanie. Po co oni to robią? Dlaczego porywają moich ludzi? Muszę ich uratować. Tak, to, to byłoby dobre rozmyślenie. A tam jest atom. Przynajmniej znak. Cząsteczki atomu. Otwórz to. Muszę się dowiedzieć, kto za tym stoi. Ale chyba nie tutaj. Co ja tu robię? O, rura. No jasne. A da się tu wejść? Nie da się. Zobaczmy. O! Czy ktoś tam może być? Chyba nie. W sumie nikogo nie widzę. Udajmy się w tym kierunku. Wow. To jest duże. Czemu tu wpadają wszyscy? Eee, czy oni... Nie, trzeba to wyłączyć. I to już. Wyłącz się. Trzeba coś, coś trzeba z tym zrobić. Nie, ej.
A to co? Zobaczmy w sumie jeszcze w drugą stronę. Tu nic nie ma, tylko to dziwne coś, ta dziwna energia, która wykorzystuje inne roboty do zasilenia siebie. To jest chore. Ale dobra, wyłączyłem już to. Teraz mogę lecieć dalej. Lecieć dalej. Ja już nie chcę. Ej, no nie, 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 nie. Nie róbcie tego. Nie robią? Okej. Okay. Um. Aha, bo tu jest wejście. Nie. Czyli co, muszę to znowu uruchomić, tak? To jest chore. Co ja staram się tylko sam przeżyć? To nie jest tak, że ja chcę im pomóc? Eee. Nie. Dobra, i co mam teraz wepchnąć tamto? Nie. Okej, jestem znowu w innym miejscu. I tutaj jest zaś kolejne mięsio podobne. A, z-, żeby coś zniszczyć to jakoś. Ej, no nie. Co znowu?
Może... Nie, nie da się. To co mam zrobić? Skoro wszystko jest przeciwko mnie. A może... O, dziura. Tu nie. Tu nie. A tu? Tu nie. Jest tutaj. Tu jest to, a tam? Tam, tam jest nicość. Hmm. No to odłączymy kable. Jeszcze ty. I ty. I koniec. Co on tu robi? King. Eee, wciągnęło mnie. Ale mieliśmy kontakt z tamtymi koleżkami. Laser. Światło. Znaczy energia potrzebna chyba. I dość duży obszar. Jest tu coś. O! Kamera znowu. No jasne, dzięki. Czy to jest pułapka? Jeśli tak, to mi powiedzcie, bo, bo, bo się mogę przygotować. Okej. Monotonia. <gasps> Światło. Roboty. Jak się stąd wydostać? Muszę wyjść z tego. <clears throat> Za którymś razem powinno się otworzyć. W sumie tam jest trochę mroczno. No i dobra. Znowu pomieszczenie. O! Kolejny gadżet. Chyba dostaniemy. Tu coś jest. A wrzućmy to tutaj. Yy, nie. Wyjmijmy to. I Włóżmy to gdziekolwiek. Może tutaj... Nie, co to jest tutaj? Wsadzę to. Nie. Siebie. Jednak nie. A to nie działa. Więc chyba potrzebujemy czegoś więcej. Hmm, co to jest? Tunel. Aha. Okej. Wysuńmy to. Prace remontowe. Normalnie. I przesuńmy tą płytę do góry. No już. Lubisz latać. Lubisz pociągi. Okej. Wyjmijmy zepsutą baterię i włóżmy działającą. Okej. Teraz to chyba działa. Tylko ja chcę jeszcze wrócić tam. Mm, nie, nie mogę. Chyba na razie nic nie, nie mam tego bajera. Bajeru. Cokolwiek. Tej teczuszki właśnie. Teczuszki, która jest potrzebna. Wróćmy. Nie da się wrócić. To po co mi to było? Nie da się tutaj nic wziąć. Ej, otwórz się. A może mam wziąć tą baterię i pokazać im, że jest zepsuta. Hmm. O, tu coś jest. Nie, to są jakieś głupie pierdoły.
I tu mogę włożyć tą baterię. Powiedziałem, że mogę ją tu włożyć. I może tam ją wcisnę. Wejdź tam. Nie wejdziesz? To chodź ze mną. Bo tutaj chyba ciebie nie włożę. Zatem nic mi to nie da. Więc chodźmy na górę. Może tutaj. A. Tu nie ma nic, no nie? Nie ma nic. To co jest nie tak? Nie, nie. Żeby otworzyć, to nie, to nie jest to. No najwyraźniej muszę tutaj się dostać. To ulepszyć, ale czym? Jest tu coś? Cokolwiek? Mm. Tu coś jest. Nie wydaje mi się. Może wezmę płytę. No nie, musi coś tu być. Tutaj. Genialne, właśnie o to chodziło. Mam zwłoki. Chodź ty. Bez litości. Złe roboty mają złe życie. Okej. Więc mam już chyba swoją przepustkę. Tylko teraz czy mam włożyć go do pieca?
Hej, no i to już jest ten moment, w którym się muszę z wami pożegnać, bo oto kończy się seria Unmechanical. Gra ma dwa zakończenia, dzieli się na jedno, powiedzmy, dobre, że uciekamy, i takie złe, chociaż nie do końca, bo zajmujemy miejsce tego robota, którego właśnie nieśliśmy. Co mogę o grze powiedzieć, bo to już jest gameplay, dwa moje gameplaye, które teraz wam się wyświetlają z tego, co robię. A ja tak naprawdę już jestem po przejściu gry i przemyślałem sobie wszystko. I powiem wam, że gra jest ciekawa, dobra, chociaż zbyt krótka, bo ma ładną grafikę, ładny pomysł, ładne udźwiękowienie. Przyjemnie się słuchało tej muzyki, muzyki tam, soundtracków, takich, które czasem były, czasem ich nie było. Ciekawa fabuła, bo jest taka zawiła i tak naprawdę nic nie wyjaśniła, więc sami możecie sobie dopowiedzieć, co tam, o co tu chodziło i co się tam działo. W komentarzach możecie napisać swoje opinie, stwierdzenia. Ja to chętnie poczytam. I poza tym gra jest okej. Ja tak stwierdzam, że podobała mi się, ale jej dwie główne wady: za krótka i zagadki były zbyt słabe. To jest, to jest moje, moja opinia. Zagadki po prostu były zbyt proste, tam nad jedną się głowiłem, a grę przechodzę pierwszy raz i to nie jest tak, że ja przechodziłem ją już i właśnie i dopiero potem wam pokazywałem etapy, które już przeszedłem. No i to, to już jest wszystko. Tak, trzymajcie się i cześć. Pozdrawiam, pa pa.